Jesteśmy na Kołłątaja w Gdyni, idąc w kierunku Kołłątaja trzydzieści pięć. To tutaj nowa budowa dewelopera K R J. Idziemy teraz wzdłuż ulicy Kołłątaja, dzielnicą Grabówka. Jakieś pięćset pięćdziesiąt metrów do dworca. Zaraz Wam pokażę, co widać, co może być widać z, kapi-, z Kołłątaja trzydzieści pięć. A w tle widać pewien dźwig, a dźwig jest od inwestycji K dwa, czyli jej bezpośredni konkurent. Można wybrać między tą inwestycją a tą. Tutaj deweloper dał już swoje banery i trwa właśnie rozbiórka poprzedniego domu. Tutaj był dom jednorodzinny. Nie jestem teraz tego taki pewien, możliwe, że to jest na trzech działkach w tej chwili budowa, nie na dwóch, ale to już jest pierwszą rzeczą, która mi się rzuca na... Trochę wieje wiatr i może to przeszkadzać, ale pierwszą rzeczą, która mi się rzuca, to są te mieszkania od wewnętrznej strony, czyli te, które nie mają widok na ulicy. Ja je tutaj Wam pokażę. To są, to są te, te mieszkania tutaj. Może coś widać, te tutaj i ten tutaj. One mają e, widok i wyłącznie na wewnętrzną stronę budynku. To jest to, co będziecie widzieć, e, czyli tak naprawdę niewiele. Skarpę, inny budynek i wieżowce. Tak, skarpa, inny budynek i wieżowce. Jeśli chodzi o mieszkania na te wyższe z wyższych pięter, tak jak są te tutaj, jest możliwość zobaczenia trochę więcej. Przede wszystkim odległość do kolejnego budynku jest zdecydowanie komfortowa. Jest większa anonimowość, jest spora odległość i fragment budynku na port, który nie zostanie zabudowany. Ta szczelina zostanie tutaj. To, co mnie niepokoi, to są te tereny tutaj poniżej, ponieważ tu może w przyszłości coś rzeczywiście powstać. Ta szczelina jest bardzo duża, jest aż do następnego budynku przy Kapitańskiej szesnaście i można tutaj dużo postawić.
Prawdopodobnie cały skyline tego będzie trochę niższy, jednak e, nie brałbym tego za pewnik. Tam widać za drzewami następny budynek. To jest zieleń. Zieleń w Gdyni jest zawsze nieuporządkowana. To jest e, coś, co na, na następny czas e, trzeba zostawić. A, a tutaj dalej plac budowy. Spróbuję e, się przejść trochę ulicą Kołłątaja, abyście mogli Państwo zobaczyć, e, jaka to jest ulica. E, jest to ulica równoległa do Morskiej. Wyżej jest ulica e, Lelewela i ulica Falista. Jeden blok e, wieżowiec jedenastopiętrowy stoi przy ulicy Lelewela, a ten cofnięty stoi przy ulicy Falistej. Tam jest też Falista siedem do dziewięć. Bardzo piękny budynek z oszałamiającym widokiem na port. Jeśli miałbym zaproponować klientowi mieszkanie od wewnętrznej strony, to zaproponowałbym już w tym budynku, bo jest to chyba najlepszy widok, jaki widziałem w tej części Grabówka. No i idąc dalej ulicą Kołłątaja, są tutaj architektura jest bardzo prosta, nie, nie jest zbytnio wymagająca. Jak widać, jest też dużo zaniedbań, starych nieruchomości, które tutaj powstały zaraz po wojnie. Przed wojną tutaj były baraki z desek. To, to, to co widzimy, dwa podobne budyneczki, które są, jeden jest po mojej prawej stronie, pasteloza, drugi po lewej. To jeszcze jest pomalowane, ponieważ był brak pomysłu na białą Gdynię. Następnie budynek tutaj narożny przy Kołłątaja trzydzieści dziewięć. No jest to już modernizm. Jest budynkiem bardzo pięknym. W niczym bym go nie krytykował. To, co chcę pokazać, naj, największą perłą architektury i modernizmu na tej ulicy i w ogóle chyba w dzielnicy Grabówek jest projekt Müllera, który przed wojną, chyba trzydziesty drugi rok, no jest to, jest to parafia. Oczywiście trochę ją zdewastowano, z tego nie widać, ale z innej strony zrobili taką wielką nadbudówkę, która jest okropna. To był czas, kiedy religia była w salkach i nie, nie było problemu. Spróbuję pójść też obejrzeć tą budowę, żebyście mogli widzieć. To jest dalej ulica Kołłątaja. Kolejna perła modernizmu po prawej. Widać ten budynek bardzo dobrze. I budowa K dwa. Tutaj deweloper mnie zapewniał, że z dwóch ostatnich pięter jest widok na zatokę albo na port. Jestem w stanie mu uwierzyć, ale takie rzeczy się zawsze sprawdza.
K dwa, Kapitańska dwa. Dobrze, nie będę przeszkadzał robotnikom, ich to zawsze peszy. A przejdźmy tą ulicę wyżej, która jest nad Kołłątaja. Kolejna wiele lat zaniedbana ulica Grabówka. Tu jest też przedszkole. O. To, co będzie Ci przeszkadzać, ten widok z tyłu, zwłaszcza z poziomu zero i z poziomu jeden. Jeśli chodzi już o, o to mieszkania stupięciometrowe na drugiej kondygnacji, to już nie będzie tak źle, ale niestety to jest skarpa. Gdynia ogólnie jest zbudowana na skarpach, więc, więc będzie z tym jakiś większy kłopot. Znalezienie czegoś o niskiej zabudowie. A to jest budynek, który ogromnie mi się podoba. To jest lelewela siedem do dziewięć. Mimo że jest z wielkiej płyty, został pomalowany na biało. To jest wyjątkowo udana elewacja, to się rzadko zdarza. Pisali o tym w całej Polsce. Bardzo równa, bardzo gładka, nie, nie pomniejszająca tego budynku, tak jak na, na siłę próbowano te budynki pomniejszać różnymi pasami poprzecznymi. Na końcu je dewastowano. Także o, to jest ulica wyżej. No są tutaj domy, więc to jest ulica Joachima Lelewela. Okolica jest bardzo piękna. Są tutaj, jak widać, wille marynarzy, o których już wiele razy mówiłem. Są a, bardzo okazałe. Ta jest akurat nowsza. A, tutaj no też modernizm. Tam jest blok Kołłątaja dwanaście. A tutaj są kolejne modernistyczne wille, które w przyszłości czeka. Tych willi raczej nie rozbiorą. Są e, na tyle atrakcyjne, że kojarzą się z zabytkami. Jeszcze kawałeczek i zejdziemy do ulicy Kołłątaja.
No, trochę jest spacer, ale chciałem, abyście mogli zobaczyć też okolice, w jakiej będziecie mieszkać. Bo można pokazywać sam blok i sam rysunek albo samą wizualizację, która zazwyczaj no nic nie mówi. Wiele rzeczy jest ukrywanych, nawet w najlepszych e, reklamach. Są budowane na emocjach. Zauważyłem, że kiedy kupuję myszkę na Allegro, ona jest dobrze opisana, nawet gdyby była używana. A w nieruchomościach jest tak, że lokale czy mieszkania są opisywane bardzo tragicznie. Zwykle nie mówi się prawdy. Albo całej prawdy.